Cześć, nazywam się Grzegorz Tuński, dla znajomych prościej Grzylek. Ciekaw jestem, co się kręci w internecie. Dzisiejszy odcinek poświęcę, jak rozpakowywać i pakować oraz przechowywać wędkę. Może to jest dla niektórych trywialne, ale jak przebywam ze znajomymi, większość kolegów postępuje troszeczkę inaczej. A wędka to nasz osobisty sprzęt, na który łowimy i trzeba o niego dbać i bardzo go szanować. Dobra, niech jedzie intro, po intro pokażę, o co chodzi. Jestem z powrotem, żeby było, bo troszeczkę komary i owady w ogóle gzy przeszkadzają, to założę sobie letni kapelusik, okulary, żeby mi do oczu nie właziły. Mamy wędkę, nieważne jakiego producenta, z reguły muchówki są zapakowane w tubę bądź w zwykły pokrowiec. Otwieramy, gdy pierwszy raz używamy wędkę, to co się dzieje? No jest zapakowana w futerale, znaczy w pokrowcu, w tubie. Gdy ją wywiniemy, to producent pakuje męskimi częściami do góry. I my później z przyzwyczajenia dokładnie tak wędkę pakujemy, tak? Podczas użytkowania, wiadomo, wędkę odkładamy zarówno w, na trawę, jak i nie ma takich warunków, na, na plażę, na piasek i tak dalej, gdziekolwiek. I czepiają nam się do wędki paprochy, tak? Pokażę na tych dwóch elementach najmniejszych, bo najłatwiej je wyciągnąć, tak? Powiedzmy, że tu się znajdują paprochy. My z powrotem wsuwamy dokładnie tak samo, jak dostaliśmy od producenta, nieświadomie, żeńskimi końcami, żeńskimi końcami w dół i te paprochy nam się zsuwają i są na, na dole pokrowca, tak? No i może się zdarzyć taka sytuacja, że jak jedziemy i tuba w aucie jest poziomo, tych paprochów nam się troszeczkę nazbiera. Zresztą jak zobaczycie po pewnym czasie na swoje złącze męskie, ono jest podrapane. Znaczy, że trafiły tam jakiekolwiek paprochy, tak? I najgorszą rzeczą, jaka może się przytrafić, chociaż nie musi, jak paproch, bodajże e, kawałek drobnego kamyczka, mm, czegokolwiek innego ostrego wpadnie do części żeńskiej i my składając, składając zestaw, jak on wpadnie do, do części żeńskiej i my montując wędkę wsuniemy, to możemy rozwarstwić część żeńską.
Nie chcemy tego. Gdy będziemy pakować odwrotnie, męskimi częściami w dół, a nie żeńskimi, to paprochy wiadomo się zsuną w dół i będą się czepiać mę- męskich końcówek. Przy składaniu wystarczy wziąć o, o futerał przetrzeć bądź o zgięcie w łokciu i mamy pewność, że ściągnęliśmy przynajmniej te najgrubsze kawałki. Taka prosta rzecz. Taka prosta rzecz. Także nie wiem, jak robiliście do tej pory. Jak chcecie, to się podzielcie w komentarzach. Mnie nauczyli też tego koledzy, starsi, doświadczeni. I stosuję to do tej pory i nie mam, nie mam najmniejszych problemów ze, ze złączami. Czyli chowam częścią męską w dół. Tutaj wyciągnę najgrubszy element, który też trudno wciągnąć, jak jest od producenta. Też częścią męską w dół. Gdy przyszedł mi ten pomysł do głowy, żeby nakręcić ten odcinek, to jeszcze najważniejsze, o czym powinniśmy pamiętać. W domu najczęściej, nie wiem jak u was, u mnie tuby stoją w pionie, więc jak chowam tak do tuby, jeszcze tylko zawiążę. Stoją w pionie, więc te wszystkie paprochy i tak dalej spadają na dół, na dół futerała. Dokładnie tak. U mnie tuby w, do, w domu stoją dokładnie tak w pionie, w kącie bądź, yy, bądź w szafie. Yy, ostatnio <laughs> nigdy mi się to nie zdarzyło i do odcinka jeszcze co jest bardzo ważne w przechowywaniu wędki. Jak pada deszcz, jest mokro, szybko się pakujemy, wiadomo, do auta, trzeba wrócić do domu. Nie zapomnijmy albo wyciągnąć całej, żeby przeschła, albo chociażby otworzenie tuby. Przyznam się szczerze, że sam osobiście <laughs> tego nie zrobiłem i mi futerał zapleśniał, więc musiałem go, go wyprać. Ciekaw jestem, czy mój kolega obejrzy ten film i skomentuje, że on był tego <laughs> świadkiem, tak? Można powiedzieć pedancik, grzylek, jeśli chodzi o sprzęt, zapleśnił sobie pokrowiec. Dlatego zacznijmy od prostych rzeczy. Przechowujmy nasze wędki w tubie męskimi częściami w dół. Dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Następny odcinek poświęcę, jak dobrze montować wędkę, czym smarować złącza i jak zabezpieczać, żeby się nam wędka nie rotowała podczas całego dnia łowienia i żebyśmy co chwilę nie mogli, nie musieli ustawiać w osi przelotek. Dzięki, do zobaczenia następnym razem.